Witam Cię serdecznie. W dzisiejszym odcinku opowiem Ci o badaniach technicznych, które przeprowadza Urząd Dozoru Technicznego dla urządzeń objętych dozorem, czyli dla urządzeń transportu bliskiego. Pierwsze takie badanie to jest badanie, które wykonuje się przed wydaniem pierwszej decyzji dopuszczającej to urządzenie do eksploatacji. Jest to badanie techniczne odbiorcze. Odbywać się ono może w dwóch wariantach. Po pierwsze, w przypadku nowego urządzenia, które nigdy nie było dopuszczone do eksploatacji, fizycznie nie wykonuje się tego badania u właściciela po zakupie, tylko przeprowadza się je na etapie produkcji u wytwórcy tego urządzenia. Wytwórca, wydając klientowi taki sprzęt, takie urządzenie, załącza również instrukcję eksploatacji, w której zawarta jest tak zwana deklaracja zgodności. Natomiast w przypadku, gdy kupujemy urządzenie używane, czyli takie, które już było dopuszczone do eksploatacji, ale nie było zarejestrowane, wówczas przed wydaniem pierwszej decyzji Urząd Dozoru Technicznego przeprowadzi badanie techniczne odbiorcze. Zakończy się to wydaniem decyzji zezwalającej lub niezezwalającej, jeżeli w trakcie badania okaże się coś nie tak, czyli będzie na przykład w złym stanie technicznym. Ta decyzja będzie wydana na jakiś czas. Dla urządzeń objętych dozorem technicznym pełnym decyzję wydaje się przeważnie na 12 miesięcy. W przypadku urządzeń z dozorem ograniczonym ten maksymalny okres to 24 lub 36 miesięcy, zgodnie z załącznikiem do rozporządzenia w sprawie warunków dozoru technicznego. Przed upływem ważności decyzji dla urządzeń technicznych objętych dozorem w formie pełnej przeprowadza się kolejne badanie, czyli badanie techniczne okresowe, cyklicznie przed upływem decyzji, czyli urząd przeprowadza badanie techniczne, po którym wydaje decyzję dopuszczającą urządzenie do pracy, z reguły na 12 miesięcy i przed upływem tych 12 miesięcy cyklicznie trzeba przeprowadzić badanie techniczne okresowe. Natomiast pamiętajcie, że badanie techniczne okresowe jest tylko dla urządzeń objętych dozorem pełnym. Urządzenia techniczne objęte formą ograniczoną dozoru technicznego mają decyzję wydaną na 24 lub 36 miesięcy i przed upływem ważności tej decyzji dla tych urządzeń wykonuje się badanie techniczne doraźne, kontrolne. Można powiedzieć, że ono jest bardzo podobne do badania technicznego okresowego, ale różni się nie tylko nazwą i formą, do której zostało przydzielone, ale także zakresem.
W przypadku badań technicznych okresowych próby funkcjonowania poszczególnych mechanizmów należy przeprowadzić z obciążeniem wystarczającym do przeprowadzenia danej próby. Natomiast w przypadku badań doraźnych kontrolnych dla urządzeń z dozorem ograniczonym, te same próby dla tych samych mechanizmów można przeprowadzić bez obciążenia. Kolejnym bardzo istotnym badaniem technicznym jest badanie techniczne eksploatacyjne. Jest to badanie, które przeprowadza się po zaistnieniu jednej z czterech okoliczności. Po pierwsze, w momencie, gdy dokonywaliśmy naprawy lub wymiany elementów przenoszących obciążenie lub elementów konstrukcyjnych urządzenia, wówczas należy zgłosić to do UDT-u, aby inspektor z urzędu przeprowadził badanie techniczne eksploatacyjne. Po drugie, wtedy, gdy dokonaliśmy zmiany miejsca pracy tego urządzenia, a ta zmiana lokalizacji wymagała demontażu w starym miejscu i ponownego montażu w nowym miejscu. Również badanie eksploatacyjne. Po trzecie, w momencie, gdy wprowadziliśmy jakieś zmiany konstrukcyjne albo zmiany parametrów, czyli dokonaliśmy tak zwanej modernizacji urządzenia, również po zaistnieniu takiej okoliczności należy zgłosić urządzenie do badania eksploatacyjnego. I po czwarte, w momencie, gdy urządzenie wykorzystało już cały swój resurs, czyli okres lub liczba cykli pracy lub liczba motogodzin osiągnęła maksimum lub przekroczyła ten maksimum, które założył producent dla tego urządzenia. Po wykorzystaniu resursu trzeba przeprowadzić tak zwany przegląd specjalny w celu oceny stanu technicznego urządzenia, ale to jest taki naprawdę bardzo poważny i solidnie wykonany przegląd. Jeżeli trzeba coś naprawić, to wykonuje się wtedy tak zwany remont kapitalny, po czym znowu osoba, która to robiła, nadaje kolejny resurs dla tego urządzenia albo poszczególnych mechanizmów. I po przekroczeniu resursu, po tej całej procedurze, po przeglądzie i po remoncie kapitalnym, znowu inspektor z UDT wykonuje badanie eksploatacyjne. Kolejne i ostatnie dwa badania techniczne to badania techniczne powypadkowe oraz poawaryjne. Jak same nazwy wskazują, przeprowadza się je po wypadku lub po awarii. Wypadek jest to takie zdarzenie, w którym są osoby poszkodowane, czyli ktoś ucierpiał lub został, przykro mówiąc, zabity.
Natomiast niebezpieczna awaria, po której trzeba przeprowadzić takie badanie poawaryjne, to taka nagła awaria, która uniemożliwia dalszą eksploatację tego urządzenia lub dalsza eksploatacja powodowałaby zbyt duże zagrożenie. Przy niebezpiecznej awarii czy niebezpiecznym uszkodzeniu nie ma osób poszkodowanych. Pamiętajcie o tym. W momencie, gdy ktoś ucierpiał, zawsze sytuację, zawsze to zdarzenie kwalifikujemy jako wypadek. I teraz ważna rzecz. Te dwa badania przeprowadza się przede wszystkim w celu znalezienia przyczyny, dlaczego do takiej sytuacji doszło, dlaczego doszło do wypadku, czy do tego niebezpiecznego uszkodzenia. A dopiero jako drugorzędna sprawa, jako drugorzędny cel tych badań jest określenie stanu technicznego tych urządzeń i stwierdzenie, czy nadają się do dalszej eksploatacji. Mam nadzieję, że informacje, które Ci podałem dotyczące właśnie badań technicznych, są już dla Ciebie jasne. Jeżeli chciałbyś się dowiedzieć czegoś więcej, napisz, zadzwoń, wstaw komentarz, postaramy się coś dograć i powiedzieć coś więcej. Trzymaj się i do zobaczenia w następnym odcinku.